Witam Was, drogie skorpiony. Witam Was serdecznie. Dzisiaj karty przesłań, jeżeli chodzi o sam początek czytania, rozwinięcie standardowo w tarotowym objęciu kart. I na koniec bardzo ciekawa, mam nadzieję, że również dla Was, karta transformacji tych, kart, które tak naprawdę czekały na Was pół roku, bo wówczas je zakupiłam. No więc lecimy, słuchajcie, lecimy. Zobaczymy, co karty przesłań chcą Wam powiedzieć na początku, drogie skorpiony. Jaki miesiąc, w jakiej oprawie, w jakiej energii może chcieć Wam upłynąć lipiec. Lipiec dla skorpionów. Ta chwila to wszystko, co kiedykolwiek będziemy mieć. Może jakiś ważny moment Wam się szykuje. Albo powiem Wam inaczej, właśnie życie jest tym momentem. Dokładnie tak, jak wskazuje na to przesłanie tej karty. Czyli są wśród Was osoby, które czekają może na ten odpowiedni moment, a tutaj mówi do Was energia miesiąca lipca, że nasze codzienne życie jest czasami jak za mały but. Dlatego jeśli coś Cię uciska, zdejmij to wreszcie, zdejmij i zdaj sobie sprawę, że jesteś wolny, że masz wybór, czy nosić ten stary, łatany but, czy nie. Uwolnij się od śladów przeszłości i skup się na byciu. Na byciu tu i teraz, w którym w każdej chwili możesz obrać nową ścieżkę, jeśli tylko się odważysz. I powiem Wam tak, będą wśród Was ci, którzy powiedzą bzdety, bzdury, jak można w ogóle. I powiem Wam tak, no oczywiście, że w skali świata tego, jak żyjemy, co robimy, ile mamy zaangażowania, jak bardzo jesteśmy w to wszystko pochłonięci, tą materią opętani i poplątani, jak najbardziej, to są bzdury i bzdety i nie da się. Ale mówimy o takim gdzieś być może trochę utopijnym świecie, w którym wszystkie rzeczy można zrzucić z siebie. I w tych spotkaniach, pamiętajcie, tu nie chodzi o czyny, chociaż być może również, jeżeli są wśród Was i tacy, którzy mogą sobie po prostu od tak pozwolić na tego typu ruchy, ale mówimy przede wszystkim o budowaniu mindsetu, a więc tej gotowości w głowie do tego, że zdanie sobie sprawy z siły, z odpowiedzialności, czasami z tyranii, którą sobie sami zapodajemy, tym, gdzie jesteśmy lub co robimy na siłę, lub jaki ma to przełożenie na nasze kolejne lata. Być może od tego trzeba zacząć i dlatego dzisiaj może też trochę bardziej wprost pewne rzeczy będę obejmować, bo też taka energia mnie dościga gdzieś, jeżeli chodzi o moje z kolei parametry te energetyczne. Zawsze byłam zdania, że pewne rzeczy należy oplatać w pewną zawualowaną formę, że ludzie muszą też słuchać czegoś, co jest bardziej, aniżeli mniej. I tego, że być może czasami nie wprost, a właśnie z dozą pewnej nieśmiałości będzie odbierane bardziej.
Tymczasem okazuje się, że większość osób w ogóle nie rozumie, albo większość osób kompletnie nie dopuszcza do siebie wolności słowa, wolności interpretacji. Mówię to przy waszym znaku. Nie wiem czemu akurat taki ładunek mam i czuję w sobie, ale dajcie żyć i bądźcie życzliwi, ale też bądźcie dobrzy i życzliwi dla siebie. I właśnie dla tej chwili, dla tego momentu, w którym czujecie, że coś was uciska, nazwijcie to, że was to uciska. A to już jest duży krok do tego, co jest kolejnym być może świadomym, a może uświadamiającym się właśnie faktem. I zobaczmy, jaki miesiąc dla Was. Skorpiony, zobaczmy, jaka energia dla Was na lipiec. Dla Was, dla zodiakalnych Was i dla wszystkich Was, którzy tu zaglądają, bo Was interesuje energia skorpiona. A więc skorpion w lipcu. Jaki lipiec dla Was może być? Co jest wyzwaniem dla Was w lipcu, drogie skorpiony? Co jest radą na plus, co należałoby, a co należałoby nie. <laughs> Tak to nazwę. No dobra. Więc słuchajcie, pod spodem pokazało Wam się 21 świat. No pięknie. Coś się kończy, coś się zamyka. A może też są wśród Was te skorpiony, które raz na zawsze domkną pewne, ja nie wiem, czy schematy, czy struktury, czy kwestie rozliczeń. O tak bym to powiedziała bardziej, że być może spłacicie coś albo coś do Was wróci, ktoś Wam spłaci, coś się okaże. Więc tutaj odchodzicie być może także od jakichś zadłużeń albo jakiegoś takiej pracy być może, która nie... Pracy w cudzysłowie oczywiście, bo tutaj praca może być zwykła codzienność. Pracy niektórzy w korporacjach jakichś bardzo ciężkich, a inni z kolei w jakichś miejscach, które no, były uciemiężeniem, czy też były jakiegoś rodzaju no, czymś niefajnym, a więc może uciekacie lub odchodzicie od trudów, które także nie są wasze. Tak, czuję tu energię taką trochę też, że są skorpiony wśród was, które umykają jakiejś historii, która się burzy. Może na waszych oczach, ale ona nie jest wasza, jakby coś takiego. Albo no w jakiś sposób zamykacie, albo dostajecie, czy też <laughs> ja nie wiem co, ale tutaj jest... Trochę powiem tak, nie wiem, czy są wśród Was te skorpiony, które maczały palce w czymś niefajnym, a sami też emocjonalnie już chcecie o tym kompletnie nie myśleć. Taka tu się energia pokazuje, dosyć dziwna, przyznam. Nie wiem, czy taka gdzieś związana z romansem, czy z intrygą. W każdym razie z jakimś takim no dziwnym być może wyborem, który miał Wam przynieść poczucie stabilności, czy trochę lepszego być może także startu dla Waszego, czy biznesu, czy Waszej jakiejś takiej gdzieś no, trwałości pewnych spraw. Ale być może są tutaj wśród Was te osoby, które doświadczą inicjatywy czyjejś, która to inicjatywa, bardziej męska bym powiedziała, zburzy Wam.
Zburzy Wam, kurczę, dziwna energia. Dziwna energia, tak jakby Wam ktoś odebrał kontrolę dosłownie nad czymś. Ale nie wiem, czemu to ma służyć. Nie jest to wcale złe, to nie w tym rzecz, że to jest złe, to wręcz odwrotnie. To Was być może nawet i będzie chciało wyzwolić, ale tak jak mówię, to niekoniecznie musi być Wasza inicjatywa, tylko to może się po prostu zadziać i to Wam da pewną ulgę. Tak, w skrócie. Lecimy, słuchajcie. Ta chwila to wszystko, co mamy, aby się odwrócić. Ta chwila to wszystko, co kiedykolwiek będziemy mieć. No właśnie, może tu chodzi o jakąś zmianę struktur u Was. Zwłaszcza, że pokazała się, słuchajcie, Kroniki Akaszy jako ten miesiąc energetyczny, a więc co dajesz, to zbierasz, co przychodzi, to jest energią, którą już znasz, a więc pewnego rodzaju inwestycją poczynioną, czyli być może miesiąc chce też Ci powiedzieć właśnie, że to jest ten moment, który jest tym jedynym momentem do, nie wiem, do decyzji, zajęcia jakiejś postawy, czy bycia konkretnie ukierunkowanym na to, a nie na coś innego. Jakieś ważne może tutaj momenty dla Was będą w tym miesiącu. Co jest wyzwaniem? Okej. Co jest tym, co robić należy i co nie należy. Mhm. Zatem słuchajcie, głęboka wiedza, głęboki gdzieś także czas wejścia w poszukiwanie odpowiedzi, także w uzyskanie tego od wszechświata, na co gotowi jesteście lub co możecie po prostu także gdzieś z powiązań pewnych, nie chcę nazwać, że karmicznych, odkrywać. A więc gdzieś tutaj tego typu duchowa, przemiana duchowa, gotowość, doświadczanie duchowe jest przed Wami. W wyzwaniu macie trochę takiego boju, no bo jest być może jakiś ładunek krytyki czy pewnego rodzaju determinacji przed Wami, którym musicie się wykazać, czy też któremu musicie stawić czoła. W obliczu tego właśnie, w czym uczestniczycie i w co jesteście zaangażowani. A więc być może będzie to czas, w którym trzeba się wykazać mocnym charakterem, czy też mocną siłą własnej, no właśnie, własnej postawy wobec czasami kończących się sytuacji, czasami nieprzewidzianych, czasami poczucia być może jakiegoś takiego, no, pewnej izolacji, czy wyzwolenia, bądź własnej wiary, która jest wasza na przykład, a nie czyja inna. No i tutaj radą na ten miesiąc jest dla Was taka konserwatywna, bym powiedziała, postawa, która pokazuje wytrwałość i przede wszystkim brak jakiegoś szalonego tempa w poczuciu bezpieczeństwa, w poczuciu takiej solidności, aby się w nią uzbroić, aby nią się także zaopiekować, czy też aby pozwolić, żeby ona zaopiekowała się Wami. A więc tutaj radzona jest Wam rzetelność, lojalność, no i przede wszystkim te wszystkie takie konstrukty, które tutaj na tej ziemi są dosyć ważne, jeżeli chodzi o morale, które nie dają się wyprowadzić, czy z równowagi, czy które nie pozwalają się pośpieszać, czy które także nie ulegają pewnym absurdalnym wpływom czy jakimś pochopnym decyzjom. To, co jest Wam szczególnie odradzane, niestety muszę powiedzieć, jest to słońce, a więc nie działaj w poczuciu takiego być może psychologii pewnej, opartej na ach, wierzę w słońce, wierzę w dobro. Oczywiście, jak najbardziej, rób to, ale pod warunkiem, że także za tym muszą stać i dziać się Twoje czyny. A więc jeżeli robisz coś innego i oczekujesz czegoś innego, albo machasz na to ręką i mówisz, jakoś to będzie, jakoś to będzie, no to w tym przypadku jakoś tak może nie wyjść, tak się tutaj pokazuje. Zatem zbytni optymizm, czy zbytnia to taka nadprogramowa, że tak powiem, oddana, bezwładna energia sprawom losowi, kosmosowi może niewiele przynieść. A więc nie działaj lekkomyślnie, tak mówi do Ciebie ten miesiąc. Bądź bardziej być może odważny, ale i ustrukturyzowany, bądź może bardziej także w sobie zdeterminowany, jeżeli chodzi o prawdę, o solidność, o bycie i wiarę w to, co także solidność posiada, aniżeli w to, co jest łatwowierne, czy jakiegoś rodzaju takie znikome, płytkie, czy zupełnie przypadkowe, albo roztargnione, czy też wielowątkowe, a niekoniecznie jednokierunkowe, takie, w którym Ty sam poczułbyś się bezpiecznie. Tak trochę mówię lakonicznie, wybaczcie, ale wiele tutaj wątków może się za tym kryć. A więc w tym świecie, w którym żyjesz, czy w tym, który Tobie się także pokazuje, pokazuje się dojrzałość, pokazuje się zupełnie inny poziom także, a może zwłaszcza w kwestii tych kronik, jeżeli chodzi o ten miesiąc, który też od Ciebie wymaga trochę większego może dystansu, zwłaszcza do poczucia siły, czy do tego, co jest jej nadużywaniem. Bo mówimy tu o sile oczywiście nie mięśni, ale o sile w ogóle przebicia, o sile mentalnej, o pewnych zachciankach, o pewnego rodzaju być może tupaniu nogą, czy o tym, co czasami po prostu ludzką głupotą jest, tak najzwyczajniej to nazywając. A więc gdzieś tutaj jesteś powołany, Skorpionie, do tego, żeby trochę bardziej myśleć faktycznie o tym momencie, który jest tym wszystkim i o tym wszystkim, co w danym momencie stać się może. Tak się tutaj gdzieś pokazuje, klamrując gdzieś ten przekaz. A więc ufaj wewnętrznej mądrości, bądź twardy, bądź wytrwały. Nie schodź ze swojej drogi, ale także buduj to, co solidne i wchodź na wyższe poziomy, ale nie cofaj się. O tym pamiętaj w tym miesiącu. No ale zobaczmy jeszcze, jaka transformująca energia chce Wam się faktycznie tutaj pokazać. Co dla skorpionów? Ta mnie wzywa, no to tą zostawiamy.
Co tutaj się pokazało? Tańczę, rytm muzyki, szukam, słucham, jestem w tym rytmie. To jest także wezwanie do tego, żebyście czuli to właśnie wyzwolenie samych siebie, żebyście pamiętali i czuli energię, którą posiadacie w sobie. Ale również być może jest to wezwanie do tego, że w chwilach trudnych czy w chwilach takich podbramkowych właśnie muzyka łagodzi obyczaje. Ale może też dlatego muzyka się pokazała, bo jest to też numer 14, pewnego rodzaju wyzwolenia od tego, co bywa czasami nową zupełnie przestrzenią, aby w nią zajrzeć, aby się nią zainspirować, aby także, no właśnie, w niej być może zobaczyć zupełnie inną jeszcze, niekoniecznie tę odbitą w lustrze, ale tę jeszcze zupełnie inną perspektywę, nasycić się nią, zarazić, spróbować zrozumieć, albo przynajmniej usłyszeć, dotknąć, doświadczyć czegoś o zupełnie innej wibracji. Ponieważ dzisiaj czytam te całe przesłania znakom, które obchodzą swoje jubileusze lub święta, dlatego Wam, podobnie jak innym, którzy nie obchodzą, przytoczę te najważniejsze punkty. Afirmacja dla Was na ten miesiąc. Jestem silny, jestem wolny, jestem niezależny i uwalniam swoje stare blokady. To jest to Wasze wyzwanie, tak? A więc odstępuję od tego, co mi nie służy, odstępuję od tego, co wpływa na moją energetykę. No tak może niekomfortowo lub niefajnie. I nie robię tego z poziomu pośpiechu, ale nie robię też tego beztrosko, jak dziecko, tak? Czyli działam bardziej odpowiedzialnie tutaj w tym znaczeniu. I kocham swoje ciemne i jasne strony. To jest najważniejsze. I tańczę. Tańczę życie, tańczę przez życie z radością i łatwością. Impuls ten dla Was. Ważne jest, czy też zadaj sobie pytanie, przy jakiej muzyce lubisz się poruszać, jaka muzyka Cię pobudza i jak się czujesz, kiedy sam tańczysz. Gdzie możesz tańczyć tak zupełnie bez kontroli, dziko, swobodnie. I dodatkowo możesz się wesprzeć kamieniem, który wspierać będzie ten czas dla Ciebie, a więc jest to onyks, czarny kamień, który wzmacnia pewność siebie i przypomina Ci, że możesz również żyć i kochać także to, co bywa ciemne w Tobie. Noś go blisko ciała, tak mówi do Ciebie przesłanie, lub także pij wodę, mając go gdzieś w jej otoczeniu, bądź też nawet niech onyks będzie zanurzony w niej, by przyniósł oczyszczanie, to, którym możesz się po prostu zasilić. Taki dla Was jeszcze akcencik na sam koniec. Słuchajcie, trzymajcie się, kochajcie siebie, kolorowych, jasnych, odważnych, każdych. Tańczcie, tańczcie życie, bądźcie w tej energii przepływu, ale przede wszystkim pamiętajcie, ten miesiąc chcę Wam powiedzieć, Nie ulegaj może presjom, które gdzieś mogą cię wstecz ciągnąć. Postaraj się wtedy je przetańczyć albo postaraj się wejść w swój własny rytm indywidualny, który jest ważniejszy, pamiętaj, niż jakaś byle jaka niekiedy muzyka, do której warto sobie popląsać czasami, ale niekoniecznie trzeba ją tworzyć i powielać. Trzymajcie się tym akcentem. Do zobaczenia. Hej!